Dzisiaj niedziela. Normalni ludzie poszli do kościoła, a ja zamiast do kościoła na rolki. Nie wiem, czy mi Pan Bóg wybaczy.
To ruszam. Jestem w Grannem. Jeszcze raz. O, z górki jest. Granne, nowy most. Tam na wprost jest Granne. Widać nawet kawałek kościoła. A tu jest nowiutki most i postanowiłem ten most, ten most przejechać na rolkach. Obok mostu jest ścieżka rowerowa, więc nie będę nikomu przeszkadzał. Jest niedziela, godzina jedenasta. Normalnie ludzie poszli do kościoła, a ja na rolki. Ale przynajmniej nikt mi nie przeszkadza. O, tam widzę, jedna paniusia jakaś idzie. No i fajnie, jest z górki jak na razie, samo jedzie. O, podoba mi się. Nie muszę pedałować. Most ma czterysta dwanaście metrów, sprawdziłem w internecie. I dość szybko go wybudowano. Półtora roku trwała budowa. Dosłownie zaczęli w marcu, a skończyli w październiku przyszłego roku, czyli półtora roku. Szybko. Ponad sto milionów kosztował. No ale podoba mi się, bo tak, jeżeli by były jeszcze drogi dojazdowe do tego mostu, to mi się bardziej by podobało, bo do Warszawy miałbym dziesięć kilometrów bliżej tędy. dziesięć kilometrów miałbym bliżej i pewnie mniejszy ruch by był tędy. tędy. O. Pokażę Bug przy okazji, rzeka, rzeka Bug, o, jest napisane Bug przez U zwykłe z błędem. No, całkiem sporo wody. Wydawało mi się, a tam są te fragmenty chyba przeprawy niby napoleońskiej. Ale to nieprawda z tą przeprawą. Czytałem w internecie. Tu pod słońce słabo widać. Tu piękne takie zadaszenia, żeby można było schować się od deszczu, ewentualnie popodziwiać Dolinę Bugu.
No i jesteśmy w województwie mazowieckim. Tam było podlaskie, a tu jest powiat sokołowski, gmina Jabłonna Lacka. No i z tego co wiem, bo przejeżdżałem motocyklem już tędy, ale źle się nagrało, bo na motocyklu mocno trzęsło. Więc tutaj chyba ze dwa kilometry albo więcej jest fajnej drogi. Będę jechał do końca ścieżki rowerowej. Zobaczymy, ile tego jest. Przyspieszę trochę. Och, fajnie tutaj jest. Można rozwinąć dobrą prędkość. Są schody takie, żeby zejść. Tu będzie hałas. O, przejechałem przez taką blachę. Dobrze, że się nie zaczepiłem. Krzemień Wieś. Stąd się zaczyna wieś Krzemień. Albo Krzemień Wieś. Piękne krajobrazy, piękne słoneczko. Niestety rozebrałem się trochę za bardzo i jest mi zimno. Mogłem nie zdejmować kurtki, jadę w samej koszuli. No, teraz jest, teraz mam pod wiatr. Pod wiatr i jest bardzo zimno. W czwartek będzie uroczyste przecięcie wstęgi. Pewnie jakieś poświęcenie. O, tutaj jest mokro. Ciekawe, skąd te błoto. Ale nic nie... Nie wiadomo mi nic, czy będą rowerzyści i rolkarze, bo bym przyjechał w czwartek jeszcze raz. Będzie taka możliwość, to przyjadę. Jeżeli było otwarcie ścieżki rowerowej tu niedaleko, właśnie z Grannego do Perlejewa, to jechałem. Więc może i tu pojadę. Zobaczymy, jaka będzie pogoda w czwartek. Bo jak jest mokro, to na rolkach jest niebezpiecznie. Można się pośliznąć.
Po tamtej stronie Bugu niestety jest tylko dosłownie sto metrów. O, pieski. A po tej stronie jest chyba ze dwa kilometry albo więcej. Już jadę dość długo. Pojadę do końca tej drogi. Zobaczymy, gdzie się skończy. Mam pod górkę i pod wiatr. Teraz musiałem się trochę pochylić. O, w lecie to tu musi być pięknie. Wiosną przyjadę jeszcze raz. Dużo zieleni. Wiatr jest zachodni, jadę w kierunku Warszawy teraz. Z Podlasia do centrum. O, jakieś ala jezioro. To pewnie jakaś zatoczka Bugu taka. Takie stawy, stawy jeziorka spowodowane rozlewiskami Bugu. O, teraz będę miał z górki. O, teraz sam jadę. Tam też jest jeziorko. A tu będzie dużo liści. Dzisiaj jak pakowałem rolki, to z jednego kółka musiałem wygrzebać listki. Tu przejście na drugą stronę. Muszę przejechać przez ulicę. Na szczęście samochodów nie ma. Ty, ścieżka jest i po drugiej stronie. Z powrotem będę drugą stroną wracał. Wygląda na to, że tam bliżej mostu ścieżka rowerowa jest po obu stronach. Długo już jadę. A wieś tak jak u nas na Podlasiu. Pustki. Mało ludzi. A nawet jak są, to siedzą w domach. Kiedyś to siedzieli na ławeczkach przed domem.
Mam dwa duże traktory. O, jakieś kółka. O, tu taki urbex można by nagrać w tym domu. O i koniec mamy tutaj. Koniec, tak jak słyszałem, droga się kończy, a tam dalej jest skrzyżowanie i w każdą stronę. O, jeszcze nagram. W każdą stronę rozchodzą się już takie lokalne drogi. Niestety bardzo wąskie. Tu, żeby pojechać tędy do Warszawy, to trzeba by pewnie na wprost tą drogę zrobić. Podjadę jeszcze kawałek, bo ta kapliczka jest piękna. Jakaś taka nietypowa, jak latarnia morska trochę. O, pierwszy raz taką widzę. No i wracam. Wracam z powrotem. Na szczęście z wiatrem. Już mi jest cieplej trochę, bo się rozgrzałem. Teraz jadę jeszcze ulicą, ale pustą na szczęście. Jadę ulicą, ale zaraz skręcam ścieżkę rowerową. A na tej ulicy ładnie warczą wrotki, bo jest taka nierówna. Znaczy równa, ale grubościenna taka. No, ciekawa sprawa, opuszczony dom. No teraz mam z wiatrem. Teraz mam z wiatrem. O, zrobiło się znacznie cieplej. Trochę tutaj budynki i kukurydza osłania od wiatru. Jadę tą stroną teraz, żeby było urozmaicenie. To jadę drugą stroną mostu.
O, takie zwierzęta się podkopywały przed tym, pod tym płotkiem. Widać, że rozgrzebane. Nie wiedziały, że można obejść. Tak, tu pod górkę i tam pod górkę. Co jest? Ciągle mam pod górkę. Może to starość. To jest taki fragment bez... O, coś mi się zaczepiło za rolkę, ale nie wyglebiłem się. Fragment bez urozmaiceń, to przyspieszę trochę. To ktoś orał pole i trochę niestety zaśmiecił. Nawet nie orał, tylko chyba bronował. Ale może jakoś ominę. W mieście to takie ścieżki rowerowe sprzątają. Specjalną zamiatarką przyjeżdżają od czasu do czasu. Tutaj na wsi to raczej nikt tego nie robi. Rowerem to da się przejechać i po tych grudkach ziemi. Na rolkach też czasami się udaje. Trzeba tylko ugiąć nogi. O. Trochę samochodów jeździ. O, nawet bociany mieszkają tutaj. Tylko już odleciały. I internet będzie, bo jakaś zwiniątko kablu wisi, kabla. O, przyspieszę, bo jeszcze mnie ugryzą. O. Jak się nazywasz, piesku?
O, dalej nie mogę jechać rowerem. Tam jest zakaz wjazdu rowerem, więc przejeżdżam na drugą stronę, na ścieżkę rowerową, prawdziwą, trochę przez ulicę, nielegalnie. O, i wracam na swój stary ślad. Także po dwóch stronach jest tylko kawałek tej ścieżki, przez wieś. O, jedzie ktoś rowerem. Powiem mu dzień dobry. Hej! A tam stoi jakaś pani i mnie nagrywa. Muszę się postarać. Uśmiechnę się. Powiem jej dzień dobry. Zobaczymy, czy odpowie. Dzień dobry. Dzień dobry.
Hello. Gościu jeździ na rolkach. Niesamowite.
W jedną stronę już nagrałem, ale teraz chciałbym nagrać w drugą stronę. Widok mostu. Widok mostu okiem Mazowszaka. Tamto był widok okiem Podlasiaka. Teraz wracam z Mazowsza na Podlasie. Tutaj liście, znowu liście. Jest jesień, są liście. Jest zima, jest zimno. O, teraz pojadę z lewej strony przystanku. Taki powiedziałbym jak przystanek autobusowy. Tam chodzą krówki. Piękny widok.
O, jest ławeczka, to sobie... Fajna nowa ławka. Zmęczony nie jestem, ale usiądę sobie. Usiądę, posiedzę. Dolinę Bugu sobie pooglądam. Podoba mi się. Usiadłem chwilę nie dlatego, że jestem zmęczony, tylko dlatego, że słońce wyszło. Podoba mi się. Już się trochę rozgrzałem, nie jest zbyt zimno. Więc usiądę, popodziwiam, no i poopowiadam, że podoba. Fajne jest życie na emeryturze, zwłaszcza jak się ma rolki. To są dobre rolki, tylko że już mają trochę luzy. Tu po lewej jest cmentarz. Kładbyszcze, nasze buduszcze. Kładbyszcze to cmentarz. A buduszcze to nasza przyszłość. Perlejewo, Wólka Zamkowa, Osnówka. Tam jest taki drogowskaz. Dojadę do ronda i mogę jechać na obiad. No i jest koniec. I to już jest koniec. I nie ma już nic. Tam w lewo jest Granne. W prawo jest do Drohiczyna droga. Most jest piękny, droga piękna, tylko że z jednej i z drugiej strony kończy się, powiedziałbym, w polu. No i kończy się ścieżka rowerowa, którą w tej chwili pod prąd jadę, ale dlatego, że tutaj zaparkowałem swój samochód. Będę musiał... O, śmiga do mnie. Będę musiał przejść nogami. Tu jest taka góra ziemi, prawdopodobnie została po budowie mostu. Tak, wracając, zauważyłem kobietę, która nie dała rady już iść. Wziąłem ją za rękę i holuję. Holuję, poholuję ją trochę. Może ją zaholuję do domu. Niedziela, trzeba robić dobre uczynki.